Hej, hej, witam was w kolejnym pogadankowym materiale. Dzisiaj <laughs> omówimy sobie w zasadzie małą dramę, albo w zasadzie całą sytuację związaną z poziomem trudności w Elden Ringu, bo tak jak dobrze wiemy, w piątek wyszedł dodatek do Eldena Shadow of the Erdtree i wywołał on małe oburzenie, większe bądź mniejsze, jeżeli chodzi o część graczy, gdzie finalnie nawet odniósł się do całej sytuacji sam Miyazaki, czyli twórca właśnie Eldena, ale również w zasadzie całej serii Souls-like'ów, czyli mówię tutaj głównie o DS-ach, Demon Soulsach i tak dalej, więc dzisiaj takie szybkie omówienie konkretne, co się generalnie wydarzyło przez ten weekend. Więc generalnie zaczynając tak jak już mogliście widzieć materiał innych twórców, którzy głęboko siedzą w Souls-like'ach, że poziom trudności dodatku do Eldena momentami jest absurdalny i no część osób finałowego bossa biło kilkanaście godzin, gdzie niektórzy bili go nawet około 12-14 godzin. Jest to coś niewyobrażalnego, no i w tym momencie troszkę ludzie zaczęli płakać, jeżeli właśnie chodzi o sam poziom trudności Eldena, a w zasadzie bardziej o ten dodatek. Ale generalnie o co właśnie chodzi? Właśnie chodzi o to, że sam dodatek do Eldena jest za trudny i część graczy zaczęła jakby prosić Miyazakiego, czy generalnie dyskutować o tym, czy nie ułatwić samych Soulsów albo samego nawet dodatku, a w zasadzie nawet bardziej chcieli już się, domagali się po prostu obniżenia poziomu trudności w następnych patchach, bądź nawet dodawania poziomu trudności do Souls-like'ów, co wydaje się troszkę absurdalnym pomysłem. I idąc właśnie do tej całej sytuacji odniósł się sam Miyazaki, który generalnie mówił, że w momencie, kiedy dodaliby poziom trudności albo obniżyliby go jakkolwiek, no to w tym momencie no, Soulsy nie byłyby tym, czym są i de facto nie osiągnęłyby aż takiego sukcesu, pomimo tego, że to właśnie Elden, który jest jednym z najbardziej przystępnych Souls-like'ów, no generalnie zrobił najlepszą sprzedaż i jest najbardziej popularnym Souls-like'iem. Więc tutaj mamy lekkie może niezrozumienie, aczkolwiek próbę innych mechanizmów, aczkolwiek może na tym się teraz nie będziemy skupiać. I oczywiście część ludzi oczywiście rzuca argumenty, które już często nawet padały w innych kontekstach, jeżeli chodzi właśnie o gry, że oni nie mają tyle czasu, że mają życie i że nie są piwniczakami czy wszystkimi innymi nerdami, żeby bić jednego bossa 12 godzin. W sensie, no generalnie nikt wam nie każe go bić 12 godzin, możecie go przejść za pierwszym razem, aczkolwiek no umówmy się, to może być wykonalne. I właśnie w ten sposób część ludzi domaga się poziomu trudności, żeby tych bossów robić szybciej, no i de facto szybciej kończyć gry, no w zasadzie jeżeli chodzi konkretnie o Eldena czy inne Souls-like'i, no i w tym momencie no sami chcą sobie ułatwiać grę, która, umówmy się, filerowo i w zasadzie no same DS-y nie mogą być zbyt trudne. Bo argument, że ktoś ma życie albo nie ma tyle czasu, żeby 12 godzin bić jednego bossa, jest argumentem troszkę niezrozumiałym. Na zasadzie, że jeżeli ktoś nie ma czasu, to nie możemy wszystkiego ułatwiać, bo umówmy się, Czasami bywa tak, że niektóre gry nie są dla wszystkich. Bo na innym przykładzie z życia, załóżmy, patrząc w zasadzie na to, że mamy jeszcze euro, to w tym momencie to tak samo jakbym ja przyszedł do <laughs> pana, Boże, chciałem powiedzieć do Michniewicza, do pana Probierza i powiedzieć, bo panie Michale, głupia sprawa, bo ja generalnie chciałbym pojechać na to euro, ja bym sobie pograł, bo ja jestem zapalonym fanem i w ogóle bardzo lubię piłkę, na, wszystko fajnie, pięknie, no ale nie mam czasu trenować i generalnie to mi się nie chce, ale może pan zabrałby mnie na to euro, tam bym sobie 5 minutek pobiegał i by było fajnie, nie? Że mógłby pan mi to ułatwić, bo no rozumiecie, w tym momencie no ułatwianie tylko dlatego, że ktoś coś chce, no niekoniecznie jest argumentem na tyle, powiedzmy, poważnym, żeby faktycznie ułatwiać komuś daną drogę. Bo jeżeli człowiek chce coś zrobić, przejść daną grę, czy zrobić cokolwiek innego, musi na to poświęcić odpowiednią ilość czasu. A to, że jedna gra zajmie nam więcej czasu, a druga troszkę tego czasu mniej, to nie znaczy, że w zasadzie powinniśmy szukać optymalnej drogi, ale ona nie powinna polegać tylko i wyłącznie na tym, że będziemy wszystko ułatwiać i w zasadzie grę możemy przejść na autopilocie albo w ogóle gra przejdzie się sama za nas. Bo to tak samo jakby powiedzieć, że człowiek chce schudnąć, cały czas je nie wiadomo co i nie wiadomo w jakich ilościach, potem marudzi, że nie może schudnąć, bo nie ma na to czasu i finalnie kończy z jakimiś tabletkami na odchudzanie albo jeszcze innymi dziwnymi metodami, żeby nie jeść po 18, czy pić codziennie sok z cytryny wyciskany o północy w świetle księżyca, no rozumiecie. Bo trzeba również pamiętać o tym, że dany gatunek gier, w zasadzie gatunki gier są różne i tak jak właśnie Soulsy w samym swoim filarze i w definicji są ciężkie i de facto mają być ciężkie, ponieważ mają stanowić dla gracza pewne wyzwanie i pomimo tego, że jest to wyzwanie często stricte mechanicznie, żeby wyuczyć się danego movesetu, to w tym momencie no, musimy poświęcić jakiś czas i nie wszystko przychodzi nam łatwo. Tutaj można się również odnosić do wszystkich innych materiałów osób, które mocno siedzą w Soulsach i jak to nie mówiły, że Soulsy zmieniły ich życie, czego całkowicie nie podważam. I no de facto trzeba coś poświęcić, żeby coś zyskać, jak to mówi klasyk. No i w tym momencie możesz poświęcić czas, żeby pograć w Eldena i możesz zyskać ubicie bossa. Albo dalej możesz go klepać 11 godzinę i dalej możesz go w sumie nie upić, no coś za coś. Więc w tym momencie zmienienie filarów danego gatunku gier może spowodować, że wtedy te gry już nie będą tak same. <laughs> Więc w tym momencie możemy mówić o jakichś podgatunkach Souls-lite'ów, jak to niektórzy mówią, tylko to nie znaczy, że znowu wszystkie gry, które mają być jakkolwiek Souls-like'em, mają być Souls-lite'em. No, umówmy się, nie można wszystkiego ułatwiać tylko dlatego, że parę osób narzeka na wysoki poziom trudności. Bo mimo wszystko gry stają się, mam w zasadzie część gier staje się dzisiaj naprawdę o wiele łatwiejsze. I niektórzy mówią, że casuale płaczą i może troszkę byłoby i w tym prawdy, gdzie można naprawdę rozumieć, że ludzie nie mają tyle czasu na gier, patrząc na to, jak to medium się starzeje, no bo umówmy się, 10 lat temu było o wiele mniej osób dorosłych, które grały w gry. I dzisiaj jest więcej osób po 30 czy nawet po 40, które w te gry grają, mają <laughs> swoje życia. I owszem, tego czasu może być najnormalniej w świecie mniej, tylko w pewnym czasie dochodzi do momentu, gdzie trzeba niestety z niektórych rzeczy rezygnować. I w sensie dziwi mnie to, że taki w zasadzie można powiedzieć nawet gówniarz jak ja musi takie rzeczy tłumaczyć niektórym dorosłym ludziom, którzy mogą mieć o to problem. No bo naprawdę niektóre rzeczy powinno się zrozumieć, ale nawet nie do tego na <laughs> początku tego argumentu zmierzałem, tylko że właśnie gry stają się o wiele łatwiejsze i tutaj na całkowicie innym przykładzie, który możecie bardziej kojarzyć z tego kanału, bo ponad 2 lata temu, na początku 22 albo 23 roku, teraz już nie pamiętam, potem wam to sprawdzę i pewnie będziecie to widzieli, ułatwiono DBD i to dosyć mocno, ponieważ w hubie do surwa dodano ikonki, co robi dany surw z postępami genów, no i mimo wszystko gra stała się wtedy o wiele, o wiele prostsza. Więc w tym momencie no, gry stają się prostsze i czasami no niemalże traktują nas jak debili, czy to chociażby na przykładzie misji z trzeciego Wiedźmina, gdzie po prostu robimy śledztwo i tylko przyciskamy jeden przycisk, żeby widzieć po prostu wiedźmińskimi zmysłami po prostu ścieżkę, po której mam iść. No umówmy się, no momentami niektóre gry traktują nas jak dzieci albo po prostu jakiś debili, którzy no nie umieją połączyć dwóch kropek ze sobą, chociaż no momentami faktycznie tak się zachowujemy. I tutaj posłużę się argumentem, który również napisał mi mój znajomy, pozdrawiam, Kubusia, a propos właśnie Eldena, że to, że gra nie prowadzi cię za rączkę, to nie znaczy, że z grą jest coś nie tak, bo nie wszystkie gry muszą nas prowadzić właśnie za rączkę. Również w tej dyskusji przytacza się argument, że można źle grać w gry. No w zasadzie można grać źle na zasadzie, że w tym momencie mamy całkowicie zaburzony odbiór danego tytułu. No bo umówmy się, jeżeli mamy te poziomy trudności, no to powiedzmy, że normal jest takim domysłem, tylko domyślnym trybem. Tylko ułatwianie sobie gry, no momentami zaburza nam dany odbiór. Bo również ten argument padał przy recenzji właśnie Eldena, kiedy właśnie recenzenci, no w zasadzie ktoś sobie bił po prostu bossy z mobami, które no umówmy się bardzo ułatwiają rozgrywkę i to, że ktoś nie ma na tyle skilla, żeby sobie ułatwiać grę właśnie tymi mobkami, jest ok, jeżeli ktoś faktycznie tego chce, tylko w tym momencie, jeżeli mówimy o kimś, kto ma jakkolwiek rzetelnie przedstawić ocenę danego tytułu, to w tym momencie takie ułatwianie no może zaburzać, bo w tym momencie no ja bossa ubiłem za pierwszym razem, pomimo tego, że ubiłem go w połowie mobki, gdzie nie wiem, tu już całkowicie idę dalej, no dzięki temu, że na przykład biłem go z mobkami, nie zobaczyłem połowy movesetu w danej fazie, jeżeli boss miał różne fazy, więc no W tym momencie no coś może być nie tak, bo używając argumentu, że nie da się grać w źle gry, no generalnie no technicznie niby nie, tylko używając tego samego argumentu, że nie da się nic źle robić, to w tym momencie to tak samo jakby mechanik samochodowy spieprzył robotę i źle naprawił tobie samochód, bo po przejechaniu 30 metrów się posypał i on tobie wywali tekstem, że on nie mógł źle naprawić, no bo nie da się źle naprawiać, nie? No bo generalnie naprawa jest rzeczą, którą można zrobić tylko dobrze. No nie można naprawiać źle, tak samo jak źle nie można grać w gry, tak samo jak źle nie można czytać, oglądać, czy chociażby no źle nie można byłoby ćwiczyć na siłowni, nie? No bo generalnie ja ćwiczę dobrze, a to, że mi plecy pierdolnęły w trzech miejscach, to już no nie wiem, jak to się stało, no naprawdę nie wiem. I chyba <laughs> najbardziej zabawne jest, no w zasadzie nawet nie zabawne, to jest taki tragikomizm momentami, że ludzie odbierają to wszystko zbyt personalnie, że w tym momencie nie mamy takiego podziału w momencie krytyki, kiedy krytykujemy dane zachowania, to w tym momencie ludzie sobie z automatu dopisują zachowania do nich, no bo umówmy się, jeżeli ktoś jest na przykład, nie wiem, wybuchowy i powiemy mu, że jest wybuchowy, to on się jeszcze bardziej wybuchnie, w sensie jeszcze sobie te cechy dopisze sobie i w tym momencie jeszcze będzie bardziej zły na zasadzie, że nie, ja wcale nie jestem, ne, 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 ne. Tylko tutaj właśnie to jest ta różnica, że oceniamy, a w zasadzie opisujemy zachowanie, a nie danego człowieka, i ale to już jest, że tak powiem, bardziej zakorzenione w nas i tutaj nie chcę udawać mądrzejszego niż jestem, że częściej opisuje się, a w zasadzie nasze cechy charakteru wrzuca się nam, że tacy jesteśmy, a nie, że robimy tak, a nie inaczej, że robimy w taki, a nie inny sposób. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodzi. Więc troszkę podsumowując, no myślę, że poziomy trudności w Eldenie, czy w jakimkolwiek DS-ie, czy nie Souls-like'u, no myślę, że <laughs> będzie czymś, czego jeszcze nie uświadczymy. Czy to znaczy, że DS, Elden, czy jakikolwiek Souls-like nie jest dla każdego? Prawdopodobnie tak, tak samo jak no dana gra nie jest, w zasadzie dany typ gry nie jest dla każdego, bo w tym momencie również można użyć argumentu, że gry powinny być dla wszystkich, ale no przykładowo, jeżeli ktoś nie lubi horrorów, to tak samo jakby ktoś kazał obniżyć poziom trudności albo zrobić z gry, która ma być w domyśle horrorem, nie horror. Jakby rozumiecie, tutaj niektóre rzeczy się wykluczają. Ale może żyjemy po prostu w takich czasach, gdzie ludzie chcą wykluczać niektóre rzeczy pomimo tego, że w sensie eliminować niektóre rzeczy, pomimo tego, że w momencie, kiedy się dane rzeczy wykluczy, tracą całkowicie sens, tak jak chociażby na tym poziomie trudności Soulsów. Więc generalnie tyle. Piszcie na dole, co o tym wszystkim sądzicie, bo jestem bardzo ciekawy. Zapraszam do dyskusji. I tyle. I tyle. Także dzięki za uwagę. Piszcie na dole jeszcze raz, co sądzicie. Do następnego. Hej, hej.